Cześć, witajcie. Dziś krótki filmik o krecie, o walce z kretem. <laughs> Mam kreta od jesieni tamtego roku. Ryje mi kompletnie wszystko, cały trawnik, całe miejsce przeznaczone pod rośliny ozdobne. Teraz na wiosnę przerzucił się na trawnik, wyszedł z roślin ozdobnych. No i teraz sam się zacząłem zastanawiać, ponieważ pozakładałem pułapki na kreta. Nie chcę go zabijać, chcę go złapać i wypuścić gdzieś tam w lesie. Widzicie te czarne wystające druciki, to są sygnalizatory pułapek. Kupiłem tych pułapek chyba z pięć, pozostawiałem w, wie-, we wielu miejscach. I co się okazuje? No kret pięknie wyrywa obok pułapki ziemię i jakoś nie wchodzi. Próbuję go złapać już właściwie od jesieni. I dzisiaj tak zacząłem się zastanawiać, kto bardziej zrył tą działkę, czy ja, czy kret. <laughs> I wygląda na to, że ja. Bo do zastawienia pułapek oczywiście trzeba rozkopać yy, grunt. No i tak to wygląda, jak to wygląda. Jak tak dalej pójdzie, to ta resztka trawnika, który mi został, no bo większość yy, działki przeznaczyłem pod yy, rośliny ozdobne, będzie już po trawniku i, i, i trudno, no, muszę się z tym jakoś pogodzić. <laughs> W tym roku będę chyba dosiewał tej trawy sporo. Jak widzicie, no zrył kompletnie wszystko. Ja mu pomogłem, kopiąc te dziury, żeby zostawić pułapki. No i wygląda to jak wygląda. No ale tyle o, tyle o krecie. Miejmy nadzieję, że on prędzej czy później wlezie w tą pułapkę. Eee, już mi doradzono, żebym nie dotykał bezpośrednio ręką, bo robię w rękawicach takich już, że tak powiem, używanych wcześniej, żeby też nie śmierdziały nowością czy jakąś tam gumą. No ni chuchu, kret jakiś jest bardzo cwany. Niestety nie chce dać się złapać. <laughs> Muszę się z nim jakoś dogadać. Tyle o krecie. Z innej beczki całkowicie teraz. Przypominam Wam, że jest czas na cięcie winogron. Nigdy o tym nie kręciłem filmiku, ale ja założyłem sobie w ubiegłym roku taką namiastkę, jeden rządek, namiastkę winnicy. Jak widzicie tutaj przy palikach już są przycięte. Są przycięte malutkie winorośle. To są jednoroczne, czyli krótkotne, bardzo krótkotne na dwa oczka. Także przypominam o cięciu. Gdy, jeśli będziecie cięli później, winogrono będzie płakało. Teraz marzec to już jest ostatni dzwonek na cięcie winorośli. Mam jeszcze winorośle większe na pergoli. Tamte już też dzisiaj miałem chwilkę czasu, była ładna pogoda. Też już je przyciąłem. No oczywiście te na pergoli w inny sposób, bo one będą miały przede wszystkim za zadanie zasłonić tą pergolę. Tu owoc jest dodatkiem. Ale też przyciąłem bardzo krótko. Jak widzicie, to jest mniej więcej na wysokość metr siedemdziesiąt. Zostawiłem po cztery główne pędy. Wszystkie małe, słabe wycinamy. Przypominam, że wszystkie małe, słabe wycinamy. Cienkie, kiepskie również. Zostawiamy twarde, ładne pędy. Jeśli jest to na pergoli, no to musimy sami sobie ocenić ich ilość. Nie może być tak mało jak na winnicy, bo na winnicy się tnie całkiem inaczej roślinki.
No to tyle z ogrodu. Króciutko, bo miało być tylko o krecie. <laughs> Pozdrawiam Was. Do następnego razu. Hej.